Świetnie, Panie Michale, wszystko mamy w takim razie ustalone. Kierowca będzie czekał na Pana na lotnisku w przyszłą środę o godzinie 12:30, a my widzimy się w czwartek o 10:00, tak? Świetnie. Spokojnego lotu i do zobaczenia w Marbelli w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam serdecznie. Kolejny klient potwierdził przyjazd, to bardzo cieszy. A w ogóle zobaczcie, w jakim dzisiaj jestem miejscu. Jesteśmy w Max Beach w La Cala de Mijas. Fantastyczne miejsce. Mamy i beach club, przepiękną restaurację, basen, a to wszystko bardzo blisko tego deptaku, który zawsze Wam na wszystkich odcinkach pokazuję, bo tak go kocham. Max Beach znajduje się w lokalizacji bardzo bliskiej, do którego obiektu zaraz będziemy jechać. Zawsze powtarzam klientom, że mury zawsze się znajdą, natomiast najważniejsze dla mnie jest to, żeby pokazać całą infrastrukturę, cały lifestyle i co jest w bliskiej odległości obiektów, które prezentujemy. To kluczowe, żeby klient poza tym, żeby poznał projekt, mógł też zobaczyć, jaka jest infrastruktura dookoła. Max Beach poza przepiękną restauracją, gdzie jest przepyszne jedzenie, ma też swój beach club, czyli w każdy piątek, sobotę, a w ciągu sezonu codziennie jest tu DJ, jest tu impreza i są super drinki. A natomiast co jest jeszcze fajne? U góry, jak zobaczycie, jest siłownia, więc można trenować z takim widokiem jak ten. Bardzo lubię to miejsce i bardzo polecam tego typu miejsca, bo to jest najważniejsze w Hiszpanii, żeby poczuć ten lifestyle, żeby być na zewnątrz i żeby żyć tym wszystkim, co daje nam to przepiękne wybrzeże. A lecimy, kolejny projekt czeka, już się nie mogę doczekać, żeby wam go pokazać, ależ by się chciało wskoczyć do tego basenu. 27 stopni na liczniku, już tam jestem myślami, ale najpierw robota. Jedziemy dzisiaj zobaczyć trzy projekty, które mogą spełnić oczekiwania klienta. Dlatego tak ważna jest ta rozmowa na początku przed przylotem, żeby się poznać, żeby zadać jak najwięcej pytań. A nasz klient, pan Marek, jest osobą aktywną, lubi sporty, dużo jeździ na rowerze, a chciałby mieć widok fajny, natomiast dla niego też jest bardzo ważna lokalizacja. Tak ważna jest to ta rozmowa, ten wywiad, żeby bardziej się poznać, żeby zapytać, jak sobie wyobrażasz swój dzień w Hiszpanii, jak chcesz się budzić, jaki jest twój tryb życia, czy potrzebujesz blisko lotnisko, czy możesz dojechać do plaży, ale mieć piękny widok. To są te rzeczy, które pomagają nam wyselekcjonować spośród tak wielu projektów te, które pokażemy klientowi.
Nasz zjazd. Zjedziemy, a pokażę Wam zaraz więcej po drodze. Ok, jesteśmy na pierwszym projekcie. Podsumowując, klient szuka coś w budżecie 1 100 000, 1 600 000. Zależy mu na aktywnym trybie życia, czyli rowery, blisko plaży, blisko fajnego miejsca. Dlatego chciałbym Wam pokazać jeden projekt, który uważam, pierwszy projekt, który uważam tak naprawdę za jeden z fajniejszych dla tego klienta. Jesteśmy w polu golfowym Chaparral. A do dyspozycji mamy 69 willi. Jak widzicie, plac budowy, więc miejsce się buduje. Część willi będzie nad ulicą, natomiast te, które najbardziej mi się podobają, będą przyklejone do pola golfowego. A piękny widok na morze, pole golfowe, no i co jest fajne, wspaniała lokalizacja, 25 minut do lotniska, blisko La Cala de Mijas, czyli przepiękne całoroczne miasto, które działa, mnóstwo knajpek, przepiękna plaża i piękna infrastruktura. Co jest fajne w tych willach, to są 3 kondygnacje. Zanim pojedziemy do biura sprzedażowego i będę mógł Wam pokazać trochę kurzu, <coughs> zanim przejedziemy do biura i będę mógł Wam pokazać makietę, chciałem na początku zabrać Was na plac budowy. Ceny zaczynają się od 970, dochodzące do 1 400 000 za 4 pokoje z wielkim ogrodem. Jest możliwość wstawienia swojego basenu, jest możliwość konfiguracji całkowicie basement. Operator, pomóż mi, piwnicy. Natomiast co jest też fajne w tym projekcie, to to, że do dyspozycji wszystkich willi będzie przygotowane miejsce, gdzie będzie osobny basen, gdzie będzie miejsce do grilla, na którym możecie aplikację zamówić sobie, że w piątek przyjeżdżają znajomi, robimy grilla. Jest siłownia, jest coworking, także te wszystkie dodatkowe rzeczy, pomimo tego, że macie swoje miejsce, możecie też korzystać. Jeżeli chodzi trochę o lokalizację, to jest jedno moim zdaniem z lepszych miejsc w tej chwili na inwestowanie, ponieważ tutaj na polu golfowym Chaparral są tylko 3 osiedla, 3 projekty i te projekty będą jedynymi projektami tutaj na miejscu, czyli mamy Eden, mamy Evergreen i to będzie ostatni obiekt. Teraz dla przykładu powiem Wam tylko, jeżeli chodzi o jakość wykończenia i o standard, Eden będzie najsłabszym, Evergreen jest troszeczkę lepszym wykończeniem, natomiast ten projekt jest najlepiej wykończony, czyli ma najlepszy standard, najlepsze widoki, najwięcej metrów kwadratowych, no i to naprawdę, i tak naprawdę całe zaplecze w postaci infrastruktury, basenów, siłowni, coworkingu na osiedlu. Dla przykładu powiem Wam, 3 lata temu sprzedałem w Edenie mieszkanie za 690 tysięcy i po 3 latach klientka się do mnie odezwała, że chyba Czas, żeby je sprzedać, bo odebrała klucze, chciała zrobić flipa i mogę Wam pokazać nawet dokumenty, które zrobiliśmy. W 10 dni sprzedałem to mieszkanie za 1 290 000. Także zrobiłem jej prawie 100% górki. Natomiast to miejsce jest topowe, jest w tej chwili zrównane z tym najtańszym osiedlem, które jest teraz Key Ready.
Położony w prestiżowym polu golfowym Chaparral osiedle Soleia to miejsce, które łączy elegancję, komfort i zachwycającą scenerię. Każda willa zaprojektowane są tak, żeby cieszyć się niezrównanym widokiem na morze oraz zieleń mistrzowskiego zaprojektowanego pola golfowego. Już wkrótce, zaledwie 800 metrów od osiedla, powstaje nowoczesny amerykański college, co czyni tę lokalizację jeszcze bardziej atrakcyjną dla rodzin, inwestorów oraz osób myślących długofalowo. To dodatkowy magnes zwiększający wartość nieruchomości w najbliższych latach. Lokalizacja na polu golfowym blisko plaży i przyszłej prestiżowej placówki edukacyjnej gwarantuje wysoką stopę zwrotu oraz bardzo dobrą opcję najmu krótko- i długoterminowego. Bezproblemową, wygodną i coraz bardziej pożądaną wśród zagranicznych najemców i turystów.
W związku z tym, że budowa cały czas trwa, będę mówił troszeczkę głośniej. Za moimi plecami widzicie 5 willi, które już się zbudowały. To jest ten górny pas. Będziecie łatwiej to mogli sobie zwizualizować na makiecie, którą zaraz zobaczymy w biurze sprzedaży. Natomiast w ten sposób one będą wyglądać, przyklejone do siebie. Każda będzie miała bardzo duży ogród i 2 piętra plus dużą piwnicę. Możecie sobie wyobrazić, że jesteśmy daleko, daleko hen od budowy, ale tak naprawdę to 300 metrów. Znajdujemy się teraz na polu golfowym Chaparral. Przepiękne miejsce, jedno z piękniejszych, gdzie jest też również biuro sprzedaży, ale też fajna restauracja, gdzie możecie sobie wypić poranną kawkę, zaprosić znajomych na dobry obiad. A pole golfowe, no cudowna rzecz. Muszę przyznać, że po kitesurfingu przerzuciłem się powoli na golfa, zaczyna mi się to podobać. A teraz co, zapraszam Was do biura, dowiemy się, jakie są aktualne ceny, zobaczymy plany, zobaczymy, co jest jeszcze dostępne. No i zobaczmy, przygotujmy się na wizytę klienta. Ok, jesteśmy przy samej makiecie projektu, więc jak widzicie, tak to będzie wyglądać już w drugim kwartale 27. My dokładnie staliśmy w tym miejscu. Chodziliśmy tą drogą, więc możecie teraz sobie zobrazować. To są te wille, które pokazałem Wam, że już się budują. Tu jest ten pas górny, natomiast dla mnie najlepszym pasem tych tutaj willi są dostępności tych miejsc. Czyli najlepsza
Orientacja na słońce, bo tutaj mamy tak naprawdę wschód i tutaj mamy zachód, a jesteśmy troszeczkę z daleka od tego całego infrastruktury, czyli basenów, siłowni, coworkingu, no ale przede wszystkim mamy świetny widok na pole golfowe, na ten lasek i na morze. Stąd macie gwarantowany sea view z każdej odległości. Cenię sobie bardzo takie wizyty przed wizytacją z klientem, bo dostałem właśnie informację od agentki Denis, że weszło coś na rynek, zabroniła mi mówić o szczegółach i nie powiem tego. Natomiast pojawiła się jedna willa, która jest w oszałamiającej cenie, naprawdę. Nie mogę teraz za dużo mówić szczegółów, natomiast jest w tej linii i jeżeli nie zostanie sprzedana w ciągu 2 tygodni, deweloper wprowadzi ją z powrotem na rynek, podwyższając o 250 tysięcy. Także naprawdę jest fajna okazja. Tutaj kilka wizualizacji, jak to będzie wyglądać w środku. Oczywiście stan deweloperski, to jest gotowa kuchnia, tak jak tutaj widzicie nawet na obrazie. Podłogi, podgrzewane podłogi, a w pełni wyposażona, wykafelkowana łazienka. Wszystko tak naprawdę, tylko wprowadzić meble ruchome. Zerknijcie okiem, teraz pokażę Wam tutaj trochę dostępności, które są. Najtańsze wille zaczynają się od 975, a te według mnie najbardziej atrakcyjne to jest ta linia, czyli o której Wam powiedziałem, to jest 1 069 000 i 1 089 000. Jest tutaj też jedno miejsce, ten narożny, czteropokojowy, o którym też mogę teraz mówić, 1 300 000. Uważam, że jeżeli chodzi o 4 pokoje, jeżeli ktoś szuka 4 pokoi, fantastyczny, fantastyczny wybór, bardzo dobra cena. I co jest też fajne, piwnica, która ma 70 metrów. W tej piwnicy możemy zrobić kino domowe, możemy zrobić siłownię, możemy zrobić saunę, spa. Sky is the limit, więc bardzo, bardzo, bardzo fajny projekt z bardzo dużą wartością, jeżeli chodzi o wzrost wartości nieruchomości podczas samej budowy. I jak zauważycie, jeszcze na placu budowy odpalicie teraz idealistę, wejdziecie do Edenu, który jest praktycznie pierwszym projektem, który został oddany. Ceny wynajmu długoterminowego są w granicach 4,5-5,5 tysiąca za miesiąc. Tutaj przy tym standardzie, przy polu golfowym 5,5, 6,5 to jest standard, jeżeli chodzi o miesiąc przy terminie długoterminowym przy wynajmie. Przy krótkoterminowym 4,5, 5,5 tysiąca możemy spokojnie zażyczyć sobie za tydzień wynajmu w wysokim sezonie. Tak naprawdę nie ma wysokiego sezonu, bo jesteśmy na polu golfowym, więc jeżeli się kończy lato, przyjeżdżają golfiści, Norwegia, Szwecja, którzy lubią sobie wynająć tego typu mieszkania, tego typu wille, mieszkać przy samym polu golfowym, cieszyć się życiem i grać w golfa z takimi widokami. Projekty typu off-plan mają to do siebie, że na początku możecie tak naprawdę wszystko sobie dobrać. Czyli tutaj mamy przykład tego, jaki możemy wybrać kafle na łazienki, jakie możemy wybrać kafle na podłogę, jakie będą kafle na tarasie, jakie będą kolorystyka waszej kuchni. Wszystko to sobie sami dobieracie, sami ubieracie i odbieracie gotowe mieszkanie, więc to jest zaleta naprawdę kolejna kupowania off-plan. Dla mnie jako inwestora, bo sami też inwestujemy, największą zaletą jest ten wzrost wartości w momencie, jak wy nic nie robicie. A co jest ważne? Wpłacacie tylko 30% i 70% wpłacacie pod koniec odebrania kluczy. Więc to jest dla mnie rewelacyjny układ przy samym inwestowaniu. 30%, nic nie robicie, siedzicie na plaży, opalacie się, a wartość pięknie rośnie. Sam jestem świadkiem, bo no naprawdę 80% praktycznie zysku po 3 latach, gdy klientka kupiła off-plan przy Edenie. Powtórzę jeszcze raz, 690 kupiliśmy, sprzedaliśmy za 1 290 000. Wejdźcie sobie teraz na Idealistę, wpiszcie Eden, zobaczycie sami, jakie są ceny. Tam chyba jeszcze zostały 2 czy 1 dom w tych cenach, które zostały wystawione na sprzedaż. Dobra, mamy pierwszy projekt, mamy to złapane. Bardzo się cieszę, że odwiedziliśmy, bo Denis powiedziała nam o tym jednym mieszkaniu w domu, który dopiero wrócił na rynek. Jest tydzień tylko dla agentów, więc cena jest poniżej 6 zer, co się nie zdarza przy takim widoku. A więc to też będzie dla mnie dodatkową argumentacją, jak przyjedziemy już w środę przyszłą z klientem do tego projektu. Lecimy dalej. Szkoda czasu. Mam nadzieję, że wszystko wiecie. Jeżeli będziecie mieli pytania dotyczące tego projektu, piszcie do mnie, ja na wszystko odpowiem, prześlę plany, prześlę cenniki, a my lecimy do kolejnego. Let's go! Znajdujemy się w La Cala de Mijas, bardzo blisko projektu, który Wam pokazywaliśmy. A uwielbiam to miejsce, bo jest przepełnione dużą ilością restauracji, lodziarni, barów, przepiękną plażą, którą tak naprawdę uwielbiamy. Co wtorki gramy tu z przyjaciółmi w siatkówkę. Co najważniejsze, to miasteczko działa cały rok. Także niezależnie od tego, czy będzie tu w zimę, czy w lato, wszystko zawsze będzie otwarte. Jest to dosyć ważny aspekt, bo jest dużo miejsc na wybrzeżu, gdzie poza sezonem jest wszystko zamykane. La Cala działa cały rok. Jak widzicie, mamy początek maja, a w Hiszpanii sezon już dawno się zaczął. Jest naprawdę bardzo ciepło, plaże już są zatłoczone turystami. Uwielbiam tą La Calę. To jest naprawdę super, super miejsce pod kątem plaży i infrastruktury. Natomiast co Wam chcę pokazać? To miejsce w lato jest przeznaczone dla seniorów. Uwielbiam w Hiszpanii to, że bardzo podchodzą fajnie do starszych osób. Tutaj są leżaki, jest cały czas ratownik medyczny
I całe zaplecze wyłącznie dla seniorów. Dbają o nich, mają bardzo wygodne leżaki, za darmo wodę, za darmo soki, za darmo ubikację i ta przestrzeń jest wyznaczona specjalnie dla nich. Fantastycznie uwielbiam to w Hiszpanii, że tak bardzo dbają o starsze osoby.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące projektu, który dziś zaprezentowaliśmy, lub interesują Was inne inwestycje na Costa del Sol, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Chętnie doradzimy i odpowiemy na wszystko, co Was ciekawi. Jeżeli macie uwagi, spostrzeżenia albo chcielibyście zobaczyć coś konkretnego w kolejnych odcinkach, zostawcie komentarz poniżej. Nie zapomnijcie o łapce w górę, to dla nas ogromna motywacja, żeby tworzyć dla Was jeszcze więcej wartościowych materiałów. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Będzie się działo! Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Czasami jest tak, słuchajcie, że jak nie ma klientów, trzeba jakoś dorabiać. Dlatego staram się jak najlepiej. Do zobaczenia.